Cześć, nazywam się Izitap i witam was w kolejnym odcinku z Battlefield 3.
Wow.
Co to było?
<laughs> Nie wiem, Jeepek nas uderzył.
A, i dzisiaj ze mną jest?
Danielop.
I Nacukrzony i Michał.
Tak.
150833333. Tyle.
No. <laughs>
Jedziemy. Jedziemy, ale...
Ja jadę z C4.
Szkoda, że nie ma dwóch jeepków.
Easy, wyłaź. Easy.
Już. To może ty też wyjdź. O, mam czołg. Dobra. Jest ze mną nacukrzony.
A ze mną Michał jedzie, ale... Kadar to. <laughs>
A, ogarnij się kompie. Dobra.
Wow.
Nie dmuchaj tam. Dobra, C.
C4, jak coś to... Co?
C punkt.
C, no ja jadę z C. Ja tu mam C4 to.
Jak ja jeżdżę? Weź mi powiedz. Ja tu próbuję C zaznaczyć i prawie w ciężarówkę walnąłem.
Wow.
Fuck, coś...
<laughs> Michał siedzi w samochodzie.
<laughs> A ty go tam wywaliłeś?
Czy ja... Bo ja C4 podłożyłem i dalej wsiadam, no dobra.
No zajebiście, już mnie rozwalili.
Chcę jechać to... Żyjesz.
Nie, już rozwalili tego czołga. Coś mnie tam z tyłu nawalało, nie ogarnąłem.
Fuck. Michał siedzi cały, nie mogę wysadzić jeepka.
Jak?
Nie, C4 nie mam. Kurde, i mnie zabili. Fuck. Wybuchło mi C4 gdzieś wcześniej na jeepku.
A. Obczyk.
Aj.
Koleś jak spikował w dół tym helikopterem.
Idę na ciebie.
Dawaj. Ja tu biegnę z nacukrzonym. I nie wiem, co robić. Tamten punkt odbierają.
Raj.
Ale już wszystko jest odebrane.
Jakiegoś punktu trzeba.
Trzeba by.
Wow.
Dobra.
Dobra, na C?
No dawaj. Tam mogą zaraz przyjść w sumie.
Przydałby się jeep, jakby byśmy pojechali na A. Na stację benzynową.
Ale to... Tak byśmy się wszyscy...
No, wszyscy nie.
Daj punkt na ten. Na A zaznacz.
Stój, czekaj chwilę.
Zaatakujemy.
Dobra. Na A? Dobra. Już jest zaznaczony.
To idziemy na A.
To ty zaznaczasz, gościu.
Ja jestem dowódcą?
No.
No ja jestem.
<laughs> Można pogonić we czterech. Biegniemy we czterech?
No we czterech.
Michał się trochę ociąga. Nawet w pięciu.
No jeszcze jakiś koleś biegnie. Wow, już tu ktoś pakuje.
Już?
Chyba tutaj będzie się działo. Nas tu jest dużo.
Wiem. Dobrze.
To...
Co?
Punkty mamy.
O fuck, coś mnie tu strzela już. Ja się tu skupiam. Koleś tam łódką siedzi na końcu tej... Nie wiem, jak to się nazywa, to z gazem takie co leci.
Tych wodociągów, czy tam jakoś tak, tak?
No, coś tam. Tu obok A. Ło, tu jest pelotka w ogóle. Zaraz mi coś zabije, już mnie chyba okrążają.
Wow, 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 mnie już zabili.
Ja leżę. Aj, zabili. Snajperką. Z gór coś mi się wydaje.
Tak dużo by... Tam ich tak było dużo.
No, ale z góry mnie snajperką rozwalił, nie? Tam z tych gór takich wielkich. Wypatrzył mnie. Przed nim się nie chowałem. Dawaj może na cukrzonego. Oj, zginął.
Na Michała dawaj, tego.
On ma pierwszy level? Albo się coś zbugowało, nie wiem.
<laughs>
Nie wiem, mogło się coś zbugować.
Mogło.
Ja tak czasami mam.
Co, jeszcze raz idziemy? O nie, snajper.
Skąd?
Nie wiem, na silosach tam siedzi. Koło nas gdzieś niedaleko.
Co tu się nawala? Tu się dwa czołgi? W silosach? Kurde, nie wiem, co robić. O. Ja będę próbował jakoś tu może czołga jakieś rozwalić albo coś. Co tam lata w ogóle?
Aha. Ja pierdzielę. Gdzie wy jesteście w ogóle?
Haha.
Ktoś tu za mną biegnie.
Wszyscy jesteśmy tylko o siebie.
Tak? Prawie że.
No.
To dawać na A nadal.
No ja idę. Leć, leć za nim.
Tu, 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 tu. Zbliżamy się. Kurde. A tu nasz jest, dobra.
Easy, ty masz ten wsparcie grasz?
No.
Dałbyś mi amunicji.
Gdzie ty jesteś? Co się stało? No nie, no ja, nie.
Co się stało?
Co to było w ogóle?
Co?
Co to było?
Pewnie cię zabili.
Tak, zabili jeszcze za mną trzech typów i ja nie zabiłem gościa, na którego się patrzyłem. Pierwszy zacząłem strzelać i nie wiem, co się stało, bo w niego nawalałem, ile się da. Ech. Czekaj, masz tu amunicję.
Dawaj może do czołgu jakiegoś.
Czekaj, bo tu jest koleś biegnie. Pewnie mnie zaraz znowu rozwali.
Wow.
O! Gwiazdka ze służby RPK dostałem. 2000.
O proszę.
I nieśmiertelnik z RPK. I noktowizyjny, który jest w ogóle nieprzydatny.
Ej. Good.
Jezu, jaki zes. Ło! O! Koleś tam jest przy skałach, jeżeli byłeś koło mnie.
No jestem niedaleko.
No, on jest za tym budynkiem właśnie. Nie sam w dodatku.
Tam jest ich dwóch.
Nie, nie widzisz, nie. Przeładowywałem.
Oj, stary, musisz, że dobry być.
Przeładowywałem. Koleś pobiegł dalej.
Jest tam trzech.
A.
A ten gra, bo Michała nie ma, to może tamten wejdzie do tego.
Oj, to już za późno. Czekaj, co on tu?
Odczep.
Moglibyśmy wziąć czołg.
Ale nie ma.
Ja jestem mechanikiem.
Ja biorę ten C4 do jeepka. Spróbuję. Ej stary, coś mi przywaliło z gór. Nie wiem, co się stało. Co jest?
Nie wiem.
Granatnik? Ej, tutaj... O stary. Tu byli przeciwnicy obok tego, obok naszego wyjazdu.
Haha. Ale z buta czy jak?
Z buta. Mam helikopter ten malutki.
Podleć pode mnie. Albo dobra, ja mam czołg.
Dobra. Byłoby mi ciężko wylądować. Już mi coś namierza. Ło. Ło, nie, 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 dobrze.
No cukrzony jest z tobą?
Nie, no. Nie, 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 nie. O nie, wysiadam, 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 przeżyłem, dobrze. Nieźle. Snajperka, <laughs> ze snajperki mi koleś rozwalił. Dobra, było blisko. A chciałem sobie wziąć punkty na helikopter. Sam jesteś w tym czołgu? Dobra, jestem z tobą.
No, sam, sam.
Tutaj gdzieś za tym budynkiem jest koleś chyba.
Tam jest pelotka.
A tu jest helikopter.
Rozwaliłem ją jednym strzałem.
No nie, nawet asysty. O, zniszczenie pojazdu. Puszczasz ten dym, ja nic nie widzę.
No to lepiej, żeby nas rozwalali?
I tak nas rozwalają. Tam jest pelotka na drugiej stronie ulicy.
No akurat mnie namierzają cały czas.
To pewnie pelotka. Dobra, to chyba nie ona.
Pelotkę przed chwilą rozwaliłem.
A coś tam nawalało jeszcze. Mocnego. Tam jest czołg na górze, widzisz? Widzisz ten czołg na górze? Koło tej anteny radiowej.
Nie.
Nawala w nas karabinem. Już dostał z czegoś.
Czekaj.
Zabiłem. I dawaj na B, no.
Ja to rozwaliłem.
Wiem.
Skręcaj. Na B. A, ty tyłem jechałeś?
No.
Stój, stój. No nie. Gdzie on jest? Tam jest. Weź wyjedź z tego dymu. Aj, uciekł, no. Dobra, uciekł mi helikopter. O. Daniel, odzywaj się trochę.
Czekaj, bo z tyłu jest jeepek.
Właśnie wiem. Rozwaliłeś go? Nie.
Żeby nie być C4.
<laughs> Możliwe. Zabiłem gościa. Ej, ten jeepek gdzieś uciekł, on tam...
Dobrze.
O fuck. Daniel, to nie pomaga.
No to jeździ sobie sam. Akurat jak mnie namierzają, zaraz, to byśmy zaraz ginęli.
Ale koleś akurat nie miał bazuki namierzającej, a ja go widziałem.
No akurat miał, bo tu może jest jeden.
A. Można się respić na tobie?
O. Dobra, nie. Myślałem, że tu nikogo nie ma.
Właśnie widziałem w ostatniej chwili, jak cię strzelają. Czego tak się dziwnie dzieje? Dobra, próbuję... O fuck. Postawiłem sobie amunicję na masce, jak mam kamerę w środku, to nic nie widzę.
Też takie zrobiłem.
<laughs> Skilowo to wygląda. Ło! Ło! Nie! <laughs> Rozwaliłem sobie jeepka. O fuck. Zacząłem się bawić, no nie.
A ja muszę dużo iść.
Co musisz? Ja też.
Dużo przejść, bo tam...
Jestem dalej niż ty. Biegnę na... O, zaraz się skończy w ogóle mapka. A ten nacykrzony co on robi?
No już.
O, biegnie za mną.
<laughs>
Dobra, biegnę na C. Chyba bliżej. Nie, nie bliżej, biegnę na B.
Ja biegnę na D.
Odbierają, no.
D.
Co zabili? Zabili.
Co?
Jest, padł. Może mnie tu nikt nie zobaczy. Dobra, nawet nie odbierałem. Dobra, ja odbieram B. Razem z nacukrzonym chyba. No i z tobą też.
Ja jestem koło was.
Ty przybiegłeś, czy zrespiłeś się na nas?
No.
Fajnie. Jestem wybawicielem. Ło! Ło! Rozwalił mnie.
Wow.
O! Ktoś mnie uleczył.
Dawać na A albo.
Co? No dawaj, dawaj. A, szkoda, że jeepka nie ma. Czekaj, może być. Ktoś już nie, to czołg.
Ja idę na A.
Mam jeepka chyba. Nie, zabij go, zabij! Jest, dobra. <laughs> O, dobra. Tego jeepka, co chciałem brać. Słyszysz? Tego jeepka, co chciałem brać, zabrał mi koleś, zabiłem go, chciał mnie rozjechać.
Co? No, no.
I zanim drugi podszedł.
Haha.
I też go zabiłem. Na szczęście. No.
Dobra.
Nie tnij, nie tnij, o Jezu. I zabił mi helikopter. Jakieś mam dziwne spadki FPS-ów teraz. Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Respawn. I będę miał czołga. O, 20 punktów tylko zostało.
No, zaraz się kończy.
O!
User joined your channel.
Kto tam jest?
To kto?
<laughs> Trochę się spóźniłeś.
<laughs>
Ledwo cię słyszę tak poza tym. Ale zostało 17 punktów i nagrywamy w tym momencie. No.
Aha.
Ale można też drugi raz nagrać. Drugi raz, nie drugi raz. No.
O, akurat teraz już mogę.
Zaraz nagramy. O! O, przejechałem gościa, co mi chciał C4 podłożyć. <laughs> I to tak fuksem, nie wiedziałem nawet, że on tam jest. No nie, no nie! <laughs> Ale mi się chamsko skończyło, stary, prawie gościa zabiłem.
Koniec. <laughs>
Dobra. Żegnaj się tam.
No to na razie, do następnego odcinka.
I komentujcie, subskrybujcie i łapka w górę. Na razie.